Większość z Was spotkał spory zawód tuż po premierze europejskiej wersji Lost Ark Online, bo nie mogliście zagrać sporą częścią klas, które są już dostępne na wersji rosyjskiej oraz koreańskiej. W tym materiale zajmiemy się omówieniem właśnie tych klas, w tym jednej, której osobiście nie mogę się doczekać, i dzięki temu będziecie wiedzieli, co na Was czeka w bliższej lub dalszej przyszłości. Zostawcie kciuka, subskrypcję i zaczynamy materiał.
Waiting for this! Now for a proper battle to the death!
Zacznijmy od jednej z najciekawszych klas. Jest to postać, której najbliżej do asasyna, a wszystko za sprawą możliwości znikania, przywoływania klona czy po prostu broni głównej w postaci sztyletów. Umiejętności Reapera dzielą się na trzy główne elementy: Darkness, Chaos oraz Persona. Atakując każdym z tych typów powodujemy ładowanie odpowiednich zasobów, które po aktywowaniu mogą zwiększyć nasze umiejętności bojowe albo sprawią, że znikniemy, a w naszym miejscu pojawi się sobowtór, który automatycznie zacznie atakować przeciwnika. Reaper potrafi zadawać przeogromne obrażenia, a większość z jego umiejętności to szybkie skille z doskokiem, a więc idealna klasa postaci dla ludzi, którzy lubią dynamikę i akcję. Bardzo efektowna klasa, na którą czeka wielu, wielu graczy. Jest to wojowniczka posługująca się włócznią lub halabardą. To, z której broni skorzysta, zależy od postawy, którą przyjmie. Dwie postawy oferują zupełnie różne umiejętności. Skille niebieskie służą do ładowania zasobu, a po jego wykorzystaniu do dyspozycji mamy tzw. Sun Stance, czyli czerwone umiejętności z ogromnymi obrażeniami. Sama klasa jest bardzo mobilna i odpowiednio zbudowana potrafi bardzo często trafiać krytycznie. Do tego z racji wykorzystywanej broni obszar jej ataków jest całkiem spory i z prawdziwą przyjemnością można oglądać jej pełne gracji szybkie ruchy. Zresztą zobaczcie sami. Na mojej liście klas znajduje się bardzo wysoko, jednak wciąż za postacią, którą przedstawię jako następną. Myśleliście, że Berserker to jedyny kozak, który wpycha się wszędzie tam, gdzie jest najwięcej zabawy? Otóż nie. Destroyer to wojownik z ogromnym młotem, który z racji swojej wielkości bardzo ogranicza prędkość Destroyera. Jest to prawdopodobnie najwolniejsza klasa postaci w grze, jednak za sprawą swojego młota jest w stanie zmiażdżyć ziemię i nagiąć grawitację do swoich potrzeb. Wszystkie umiejętności Destroyera ładują specjalny zasób, który po napełnieniu i wyzwoleniu tworzy grawitacyjny obszar, w którym ciężar młota przestaje być istotny, a wojownik traci dostęp do umiejętności. Jednak za to jest w stanie wbijać przeciwników w ziemię z jeszcze większą gracją niż przeciętny budowlaniec po małpce i dwóch żubrach.
Iron Man posiadający swojego własnego drona. Jako jedyna z klas posiada kompana, którym możemy właściwie dowolnie sterować. Scouter dysponuje trzema rodzajami umiejętności. Ogólnymi, czyli na przykład standardowe strzelanie, tymi, które są wykonywane przez drona oraz takimi, które wymagają zaangażowania zarówno scoutera, jak i drona. Scouter, wykonując różne umiejętności, ładuje pasek Core Energy, który po napełnieniu pozwala bohaterowi połączyć się z dronem i zamienić się w pseudo Ironmana. Dostaje wówczas zupełnie nowy zestaw umiejętności pełen laserów, zwiększa swoją prędkość, atak, otrzymuje tarczę, a nawet zwiększa atak pobliskich sojuszników. Co ciekawe, istnieje build, który w pełni opiera się na tej transformacji. Kolejna klasa, której wielu nie może się doczekać. Tutaj wielkiego zaskoczenia nie będzie, bo jak sama nazwa wskazuje, jest to mag, który każdą umiejętnością przyzywa magiczne stworzenia. Za ich sprawą debufuje przeciwników, wspomaga sojuszników i zadaje spore ilości obrażeń. Jej specjalną umiejętnością, oczywiście po naładowaniu zasobu, jest możliwość przyzwania jednego z pięciu duchów, w tym ognistego Feniksa, który niszczy wszystko na swojej drodze, giganta, który swoją okazałą stopą miażdży przeciwników, czy smoka wyłaniającego się z ziemi. Bardzo interesująca klasa, która narzeka na mobilność, ale mimo to jest bardzo uniwersalna, a przywołane stworzenia sprawią, że samotność nam, graczom z piwnicy, nie będzie aż tak doskwierać. Połączenie Twisted Fate'a z League of Legends oraz Mesmera z Guild Wars 2. Swoją drogą, jeśli jesteście zainteresowani tematem Guild Wars 2, to zapraszam do osobnego filmu. Bardzo mobilny mag z małą wytrzymałością, któremu zdarza się walczyć w bliskiej odległości. Jednak ze względu na mnóstwo teleportów i różnego rodzaju daszy jest nieuchwytna i w rękach dobrego gracza jedna z najpotężniejszych klas w Lost Ark Online. Charakterystyczna umiejętność Arkany należy do jednej z najbardziej interesujących w grze i przez to też może być to najciekawsza klasa w Lost Ark Online, przynajmniej dla niektórych. Wszystko za sprawą tego, że Arkana dysponuje specjalną talią kart i karty te po dobraniu dają rozmaite buffy. Może to być szybsze bieganie, większe obrażenia, szybsze autoataki, potężniejsze umiejętności i wiele, wiele więcej. Bardzo dynamiczna klasa, będąca jednocześnie stosunkowo papierową, a więc wymaga nieco większych umiejętności od prowadzącego ją gracza. Najświeższa klasa w Korei, która jest przedstawicielem zupełnie nowego archetypu zwanego Specialist. Wyróżnia się nie tylko na tle innych klas w Lost Ark Online, ale również innych MMORPG. Jej umiejętności opierają się o malowanie pędzlem i atramentem. Wygląda to naprawdę przepięknie, zwłaszcza umiejętności określone mianem Awakening. Co ciekawe, klasa ta reprezentuje zupełnie inną rasę, przedstawioną jako dziewczynę mniejszych gabarytów. Sama klasa pełni rolę wspierającą dla party, podobnie jak już dostępny Bard oraz Paladyn. Jej unikatowe umiejętności pozwalają albo na zbufowanie party przez zwiększenie ich ataku, albo na stworzenie specjalnej kuli, która uleczy sojusznika o 25% maksymalnego życia artystki.
Aeromancer. O tej klasie nie wiadomo właściwie nic, prócz tego, że jej głównym atrybutem jest parasol. Spekuluje się, że będzie to rodzaj klasy, która będzie skupiona na zadawaniu obrażeń przy wykorzystywaniu magii wiatru. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Pojawił się art, który reprezentuje żeńską wersję Berserkera. Zgodnie z tym, co zapowiedzieli twórcy, że za jakiś czas każda klasa będzie posiadała swój męski i żeński odpowiednik z drobnymi różnicami. Wygląda na to, że po Wardancerze i Strikerze przyjdzie pora właśnie na Berserkera. Jeśli jesteście zainteresowani większą ilością materiałów o Lost Ark Online, to zapraszam na moją stronę altermmo.pl, na której za sprawą spisu gier możecie wybrać Lost Ark Online i tym samym możecie zobaczyć wszystkie filmy i artykuły poświęcone temu MMORPG. Dziękuję za wasz czas i życzę miłego dnia.
Psst, kierowniku, wbij na Discorda.